Cześć, witam Was w pierwszym odcinku o filmowaniu lustrzanką. W dzisiejszym odcinku pomogę Wam wybrać sprzęt, jakim będziecie później filmowali. Najważniejszą rzeczą jest aparat, później obiektyw, zasilanie do tego aparatu, karta, ewentualny system stabilizacji i oświetlenie. Na rynku jest wiele firm, które oferują szeroką gamę aparatów. Najbardziej znanymi firmami są Nikon, Canon i Lumix. Firmy te oferują aparaty o różnej wielkości matrycy. Matryce w filmujących lustrzankach dzielimy na dwa rodzaje: full frame, tak zwana pełna klatka, i APS-C. Matryca APS-C jest mniejsza o około 1,5 raza od pełnej klatki. Aparaty wyposażone w pełną klatkę to Canon 5D czy Nikon D3S. Natomiast APS-C możemy znaleźć w Nikonie D90 i Canonie 60D. W zakresie ogniskowej obiektywy możemy podzielić na trzy rodzaje. Szerokokątne, rozszerzają perspektywę, są mniejsze niż 50 mm, standardowe, inaczej uniwersalne, ogniskowa około 50 mm i teleobiektywy działają jak lornetka, ogniskowa powyżej 50 mm. Obiektywy możemy podzielić jeszcze na stałoogniskowe i zoomy, tak zwane zmiennoogniskowe. Podczas filmowania aparatem zużywa on dużo więcej energii niż podczas robienia zdjęć. Warto zaopatrzyć się więc w baterii grip. Baterii grip mieści dwie baterie. Wyjeżdżając więc na plan zdjęciowy, musimy pamiętać o tym, aby zabrać co najmniej dwa zestawy baterii, aby nie skończyły one się nam za szybko. Monopod. Jak sama nazwa wskazuje, statyw o jednej nodze. Używamy go najczęściej w miejscach, gdzie trudno byłoby rozstawić większy statyw lub musimy często zmieniać pozycję. Tripod. Trójnogi statyw. Najbardziej znany i najczęściej używany. Rig. Naramienny system stabilizacji. Urządzenie typu Steadicam. Urządzenie do płynnego poruszania się kamery podczas chodzenia. Slider. Zminiaturyzowana jazda kamerowa. Dolly Skater. Zminiaturyzowany wózek kamerowy. Filmując aparatem musimy pamiętać o tym, aby zaopatrzyć się w dobrej jakości karty. Muszą mieć one dużą przepustowość i dużą pojemność. Podczas filmowania nieraz zabraknie nam światła. Warto więc dokupić sobie dodatkową lampę do aparatu. W trudnych warunkach możemy nią doświetlić na przykład komuś twarz.